Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch, a to jest kolejny odcinek z gry Assassin's Creed dwa. I pewnie się już zapytacie, Robuch, dlaczego, dlaczego znowu jesteś w willi? Przecież to bez sensu, tu nie ma nic już do roboty. No i w sumie e, chciałem przyjść do willi po hajsik. Ja, to wiadoma sprawa. Kurde, ja już mam tyle tego hajsu. Masakra. Prawie sto tysięcy florenów. Dobra. Ale głównie przyszedłem tu po to, iż gdyż ponieważ yy, mam dużo piór, wyzbierałem wszystkie pióra, mogę wam nawet pokazać. Wyzbierałem wszystkie pióra, yy, poza yy, piórami z Wenecji oczywiście. Tutaj, patrzcie. Florencja, Monteriggioni, San Gimignano, Romania. Wszystko. Wszystkie piórka. I zobaczcie dlaczego zresztą, bo jak mamy pięćdziesiąt piórek, to się jedna rzecz uruchomi.
I've seen you bringing feathers.
No.
I appreciate what you're trying to do for her, but you have to face facts. It's not working. Maybe you should focus on more important things. I've had a new weapon made for you at the blacksmith's. You can go pick it up whenever you want. I'm sorry, Ezio.
No i widzicie. Właśnie o to mi chodziło. Od pięćdziesięciu piór dostaje się taki fajny młot. Ej właśnie, tak swoją drogą chyba nowy portret mamy, nie? W sensie tych karakanów, co wcześniej zabijaliśmy. Nie? O, tak, oni są wszyscy na jednym. Zobaczmy sobie. Obraz przedstawia templariuszy spiskowców Pazzich, którzy wykonywali polecenia Francesco de Pazzi. To oni odpowiadają za zabójstwo Giuliano de Medici i próbę zamordowania Lorenzo de Medici. Okej. Ciekawie, nie? Ciekawie bardzo. Ciekawe, ciekawe jest też to, że wszyscy są tak na jednym, nie? <laughs> A nie każdy z osobna. No, halo. Kurde, chcę wyjść, kurczę. I pokażcie mi e, tą broń nową. No. Dziękuję ci, wuju. Jesteś bardzo uprzejmy. Mam nadzieję, że to jakaś dobra broń, a nie taka do dupy. Co? Tak swoją drogą, skoro już e, mówimy o broniach to w, i mam tyle kasy, to wezmę i pokupuję wszystkie te badziewia, wszystkie bronie. Żebym miał, kurde, no, prawda, żebym mógł sobie skolekcjonować tak swoją drogą. A, stać mnie, kurde, no teraz to mnie stać na wszystko. Jak Janusz Trasz, dobra, uzbrojenie, pokażcie mi. O, jakie to drogie jest. Ale zobaczcie. I w statystykach lepsze, no, a właśnie potrzebowałem lepszej broni do Wenecji. Dobra, to wiecie co, pokupuję wszystkie te badziewia.
Tylko po to, żeby zwiększyć wartość mia-, O! A tego tu to nie widziałem wcześniej. To jest jeszcze lepszy. Nie. A dobra, nie, to jest... Tak, bo przecież ja założyłem jakieś gówno broń teraz. Się dziwię, że ten, że to jest lepsze, a to wcale nie jest lepsze. No. Powinno stać... Powinno stać... Powinienem być w stanie wszystko kupić. <laughs> Nie wiem, co ja się tak wysłowić nie mogę. Oj, Robuch, źle z tobą. Dobra, i tak, mamy te wszystkie już rzeczy, no i patrzcie. Kurde, no i to są statystyki pięć trzy cztery. No, to już drogie było, trzydzieści... No, połowę hajsu wydałem. Mniej więcej. Tutaj mam wszystko i... No. Odblokowano broń Villa Auditore. Ile wartość miasta skoczyła? Proszę mi pokazać. No ja wiem, ja wiem. Aha, bo wszystkie mi pokazuje. Ciekawy młot. No, prawie trzy tysiące wartość miasta, więc spoko całkiem. No nie wiem, to jest chyba trzysta florenów co dwadzieścia minut. To się tak przekłada jakoś. Ale mogę się mylić. No. Fajnie, fajnie, będziemy se tłukli przeciwników. O, jeszcze proszę bardzo, lekarstwa. No kurde, takie wyposażenie. Elegancko. No. Wenecjo przybywam, <laughs> hehe. No, dobra, już fajnie, pięć minut odcinka minęło, a ja w sumie nic nie zrobiłem. No. Mm, Romania Forli. I chodźmy sobie do doków od razu, bo tam mamy... E, Leonardo no, tam na nas czeka. Punkty widokowe też wszystkie ogarnąłem. Jedynie mi zostały misje dodatkowe, tak z takich dodatkowych rzeczy, nie? Jakiś wyścig, jakieś coś. No, więc się to ładnie prezentuje całkiem. Dobrze, panie Leonardo. E, rozmowa.
Thank you, Ezio. You saved my life.
I did what had to be done. You would have done the same.
I doubt it. Bravery is not my strong suit. I owe you a debt, brother.
Di niente.
Tutti a bordo! Fra poco si salpa!
That's our traghetto. Venezia waits.
Where's your pass?
What pass? You don't have a pass?
You cannot enter Venezia without a pass. Who invited you?
Uh, nobody.
Basta! No pass, no entrance!
Don't worry, Leonardo. I'll come up with something.
Don't just stand there! I need help!
No nieźle. Pomóż krzyczącej kobiecie wrócić do doków. Ale patrzcie, kurde, glejt jest potrzebny, żeby wjechać do Wenecji. No co za po prostu, ja nie wiem. Dobrze, no to co to za kobieta, hehe. No ja oczywiście wiem, no bo grałem w tą grę, hej.
Giuro! Qualcuno mi aiuti!
Jak tu się... Czekajcie. O, w ten sposób. Halo, jak... Kurde, jak to się pływało, hy. A dobra, tym.
Dio del cielo! Aiutatemi!
Dobra, fajnie. Kurde, przy... Ezio, no proszę cię. A ja się tym tak dziwnie wiosłuję. Siemaneczko!
Madonna.
Oh, you're good. The ladies must like you.
I wasn't looking to impress. Only to help someone in distress.
Which is exactly why you rest. And you are Messer...
Auditore, but please, call me Ezio.
I'm Caterina. Now, Ezio.
No.
We must find you a reward.
Hehe.
Do you have any suggestions?
There is perhaps something you could help me with.
Hehehe.
I...
If you know what I mean. No, kurczę, a w ogóle dziwne trochę, co ona robiła na środku tego bajora? Jeśli tak można powiedzieć.
Yes, signora. Whatever you say, signora.
He won't trouble you anymore. I took care of it.
Thank you, Caterina.
Perhaps we'll see each other again. Should you ever find yourself in the city of Forli, it would be my pleasure to welcome you.
I look forward to enjoying your hospitality.
No nieźle.
Please accept my most humble apologies, Messere. Had I known.
It's quite all right, my friend.
No i okej, no i tak to wygląda sobie. O, przewoźnik, dostęp, dostęp do bazy danych. What? Patrzcie, sekwencja szósta zakończona. What? Pieniądze. O, tak. Mm, ile tu będzie florenów? Ze sto będzie? No dobra. Słuchajcie, no to co ja proponuję, że jak to jest w ogóle nowa lokacja Forli, to nie jedźmy jeszcze do Wenecji, tylko poróbmy jakieś questy, co? Kurczę. Czy nie? Czy kurde... A w sumie... Chrzanić, można tu potem wrócić. I tak tu będziemy wracać kiedyś. No dobra. Chodźmy już do Wenecji w takim razie. Niechaj będzie.
Be careful, Ezio. Do you know who that was?
My next conquest.
<laughs>
Uh, I don't think so, Ezio. That's Caterina Sforza, daughter of the Duca di Milano. Her husband is...
Husband?
Si, her husband is the Lord of Forli. That woman is as powerful and dangerous as she is young and beautiful.
Sempre come una donna per me.
No nieźle. Oj, ten Ezio. <laughs> Okej.
Everything all right?
Okay.
Better than all right. You're making amazing progress.
Amazing's quite a strong word.
Then why are we stopping?
Prolonged exposure to the Animus can have, uh, side effects.
Awesome.
It's nothing to worry about. You haven't shown any of the symptoms.
Symptoms? What symptoms?
Degradation of cognition, temporal hallucinations, multiple awareness issues, overlapping realities, you know.
So what you're saying is...
What we're saying, Desmond, is if you're not careful, you may not need the Animus to visit with your ancestors, which wouldn't be a bad thing, assuming you could control it. Up until now, though, no one has.
Subject sixteen.
We have safeguards, Desmond. And they kept him in the Animus for way too long, sometimes days at a time. We're being careful with you.
I hope so.
Anyway, I was hoping we could test out your skill retention, see if you've picked up some of Ezio's abilities.
I'm game.
Great. Meet me downstairs when you're ready.
No. Czyli co? Wyszliśmy sobie z Animusa, no to wygląda. No. No halo.
Hey, nice work today. You're a natural.
Thanks. It's definitely getting easier. I gotta say, after all the crap I went through at Abstergo, it's nice to be with the good guys.
Good guys? Let's not get carried away.
What's that supposed to mean?
In case you've forgotten, Rebecca, we're assassins. I can look it up for you if you like. Basically, it means we assassinate people.
Only when we have to.
It's a choice. You're choosing to kill.
I haven't killed anyone.
No, not yet. But what do you think all this is for, eh? You think Lucy is giving you Ezio's abilities so you can build schools in South America and deliver rice to starving Indonesians? What are you, Desmond, a vegan? You'd be the first vegan assassin in history.
Look, it's not ideal, and taking a life is never easy. But sometimes there's no other way. Sometimes, Desmond, people have to die for things to change.
She's got a point. Don't fool yourself into thinking you have no say. I mean, isn't that what we're all about here? Safeguarding free will?
No. Mniej więcej na tym polegają asasyni. Yy.
Sorry, I didn't mean to make it into a whole big thing.
That's cool. So, how's she treating you?
Translation software is still a bit laggy. You're probably catching the odd bit of Italian. Sorry about that.
No worries. Abstergo's machine wasn't perfect either. And the subtitles? Definitely a big plus.
He. No bez napisu trochę lipa by była, nie? To co? Tyle masz mi do powiedzenia? Halo? Czy ja mogę wejść do Animusa? Nie, nie mogę. Dobra, pogadajmy sobie może z Shaunem. Shaunie, ty downie, he.
What could sixteen have found that needs so much secrecy and security?
Well, I don't know, do I? Lucy thinks it's something about the Codex, but I'm not so sure. I'm all ears if it's as life-changing as sixteen says. Blimey, if I was allowed to use the Animus, I'd be the one in there finding out. Instead, as usual, forced to sit here on the sidelines.
Już tak nie narzekaj, ale ty jesteś dupa wołowa, gościu.
What are you up to?
Tylko jęczysz i jęczysz.
Light 'em up. I've been running traces on the Codex pages, looking to see if any of them are still around.
And?
Nothing concrete. Reports of one in the archives of the National Central Library in Florence. Maybe a few in the hands of collectors. Probably Templars. I'd send someone to check it out, but we're very short on manpower.
How do you think the Codex wound up in Italy? I mean, it seems so random.
Dante Alighieri by way of Marco Polo.
Seriously?
Something happened in thirteen twenty-one, yeah? Now, I'm still working on making the connections, but from what I can tell, Polo encountered the assassins while visiting Kubla Khan. This right, this must be when he obtained the Codex. Now, when he returned to Italy, he passed it on to Dante. Dante was close to him, if not an assassin himself. Now, I've no idea what brought the two of them together, but I'll tell you what, I reckon we could find out.
I don't think Lucy wants us messing with the Animus.
Yeah, you're right. We've got enough to deal with. I guess satisfying my curiosity will have to wait.
No, ale my w sumie to wiemy, bo wiecie, robiliśmy grobowiec rodziny Auditore.
How'd you get mixed up in all this?
Most assassins, Desmond, are like you, yeah? They're born into the Brotherhood. Not me, though.
Oh, here we go.
What? He asked. Anyway, I've always been a big fan of the unexplained. There's something exciting there, you know? A sense that life is more interesting, more mysterious than we've been raised to believe.
So what, you just stumbled across the assassins?
No, I found the Templars first, actually. Abstergo is a big company. It's too big, which means there were slip-ups, you know, like that mess they're having right now with the fluoride. Only I was tracking this stuff years ago. I must have been, what, fourteen, fifteen?
You knew Abstergo was a Templar company?
No, not at first. I just knew they were up to no good, and I figured maybe I could do something about it. So I started digging up everything I could on the company, posting stuff to news groups, trying to spread the word, looking for people who might have stories to tell.
You must have gotten Abstergo's attention.
Well, fortunately, I got Rebecca's first. Otherwise, I'd probably be at the bottom of a river.
You're welcome.
Yeah, she tried to warn me.
No, przyszedłby seryjny samobójca.
Told me I was messing with the wrong people.
Hehe.
I thought you were mental.
But now you know better.
Yep, now I know you're just a bit mental.
Long story short, I saved his ass. Multiple times. Should have dropped him and let Abstergo have their way.
Listen to you, trying to be all badass.
So what happened?
I have a gift, Desmond. I have a gift for seeing things, making connections. Like your regal vision, you know? Only useful.
We offered him a place with us.
Yes, you did, yeah. The alternative? A life on the run from the most powerful organization on the planet. I decided to prolong my life. I'm eccentric like that, so I signed up.
<laughs>
I've been doing research and analysis for them ever since. Best part is, I love it.
No spoko, fajnie, że ten odcinek będzie wyglądał tak, że ja prawie nic nie mówię, no ale...
What's this for?
I'm keeping tabs on the other teams.
Other teams?
The Templars have been hunting down the pieces of Eden using the map they got from you at Abstergo. Luckily, Lucy has provided us with a copy as well, allowing us to pursue them.
How's that working out?
So far, so good.
If they find even one of those pieces, we're gonna have problems.
Oh, you're picking up on that, are you? That is why we're training you. Once you've acquired the necessary skills, we'll be able to send you into the field.
And what about you? Why aren't you out there?
I'm not out there because my expertise lies in other areas. And to be honest, I prefer it that way. Make no mistake, Desmond. I'm an assassin through and through. I've killed before. I expect to kill again. It's just that I prefer not to.
Dobra, już. Ja pierdzielę, ile wy macie... Ile ty masz do powiedzenia, gościu. Ech, no dobra. Trochę taki przegadany odcinek, ale w sumie się dowiadujemy ciekawych rzeczy, nie? Dobra. Mm. Lucy sobie poszła na dół gdzieś. Eee, o, można sobie iść spać. Dobra, ale... A, czemu ty, Desmond, nie możesz poprzebiec tutaj? No, już możesz. Hmm. Ciekawe, co się tu znajduje. Ale chyba, z tego co pamiętam, to nawet nie będziemy mogli tam wejść. Także no. Chodźmy już tutaj. Nawet, nawet tak, no... Nie sądziłem, że my w tym odcinku wyjdziemy z Animusa, ale tak mi się w sumie przypomniało, że yy, zanim się idzie do Wene- płynie do Wenecji, to znaczy no... W tym czasie jak płyniemy do Wenecji, to Desmond wychodzi. Po prostu.
So what's the plan?
We're gonna see what you've managed to retain.
Come on.
No i okej. Zobaczmy, jak pójdzie naszemu Desmondowi tutaj
Abstergo's out there, looking for us.
trening.
They're better funded and better equipped, so it's only a matter of time before they find this place. We need to be ready for them when they do. I want you to activate the warehouse's defense system. I'll let you figure out how to reach the sensors.
Oh, come on. Not even a hint?
Open your eyes, Desmond.
No, to po prostu takie standardowe. Łocie, panie. Lol.
Uh, Lucy? I'm seeing things.
Do the hallucinations last longer than thirty seconds?
No.
Then it's nothing to be worried about. It'll pass.
Dobra. Skoro tak mówisz.
So, how am I doing?
You've picked up every single one of Ezio's skills. The adoption rate is fantastic. Another day or two and we'll be done.
Okej. O. Myślałem, że tu się nie da skoczyć, ale jednak się da. Zaraz, bo tutaj... Halo. Nie, tu się nie da iść. No mniejsza z tym. Łocie, panie. Halo. Kurde. Oj, co to było? A tu jest, dobra. Nawet nie zauważyłem tego czujnika.
You gotta tell me, why Ezio? Why Italy? I mean, we could have just gone back to Altair again. Followed him during his early years.
It started with sixteen.
Ah, good old Subject sixteen. He repainted my room, you know. With his blood.
I've been going through his files. Vidic flagged a couple of his animus sessions. A bunch of different ancestors, different dates and locations. Ancient Africa, the Middle East. But toward the end, he became obsessed with Italy. I think he knew about the vault. A few of the names of his later animus sessions are missing.
Aha.
The sessions that are there. After everything the Templars put him through, after everything I put him through, it's all scrambled. If we hadn't pushed sixteen so hard, we'd have the answers already. And maybe he'd still be alive.
No widzicie, było się tak spieszyć? Heh.
So you're after the Codex and the vault.
I knew you had an ancestor in Italy who was at the center of all of this.
I szukają jakiegoś skarbca. O tak. Ja wiem, o co chodzi. Ale dobra, chwila, bo... Yy, gdzie jest jeszcze te czu-, czujniki? Gdzie są? Raz, dwa, trzy, proszę mi powiedzieć. Halo, halo. Yy, ale jest tam na końcu. O matko. No dobra. Spoko. Nie no, w ogóle... Ale, ale nieumiejętności asasyna są potrzebne. Łojacie, tu jest drabina wszędzie. Tu jest drabina, można wejść, tam jest drabina. Mm. Ocie panie. No dobra, to się wyrąbałem na ryj. Yy, no. <laughs> Nie no, co za głupota. Jak można po drabinie wejść. I co, i to wszystko? Halo. No tam dwa, tutaj dwa. A, dobra, czyli już można schodzić. Spoko. Już idę. No hop. Pyk. No zeskakuj, zeskakuj. Dobra, jesteśmy.
All right, I think we're done for the day. You should get some rest.
Lucy, what happened to sixteen wasn't your fault. You were just as much a prisoner as I was.
Thanks. Good night, Desmond. I'm glad you're here.
No. No to fajnie. Dobra, no i co? No, no, no i to, to, to tak wygląda. Tutaj jest w ogóle... Wracamy się... Hmm, ciekawe. Z ciężaróweczka. Spoko, to fajnie by się dało wyjść, nie? Tak. <laughs> Dobra, wychodzimy w takim razie do góry. No już odcinek powinienem kończyć, no taka długość idealna. Hehe. E, no. Tak, fajnie, że cokolwiek mówiłem w tym odcinku, nie? <laughs> Głównie to oni gadali. Ocie panie! Kurde! Templariusze, ja... Ja pierniczę, krucjata, nie? Ale jaja. Ocie panie. Halo! Halo, jakie wiksy, jakie kurde... Co oni mi za narkotiksy podali tutaj?
What the hell?
Okej.
Where am I? It's Acre.
Altair. How the hell? Not even in the animus. I must have passed out. Just having some kind of weird dream. Gone without sleep for who knows how long. Guess I shouldn't be surprised.
No. Dobra, no to co? Nie, niezła sytuacja tutaj powstała, także słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku, a ja zaraz kręcę następny. No kurde, zobaczcie. Misja Altairem w Assassinie dwójce. No tak, w ogóle zapomniałem, że taka była, tak szczerze mówiąc. Dobra, no to dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie o łapce w górze i pa pa!